Tak wygląda piłka z gumek recepturek i za niedługo będzie największa w Polsce. Nie wiedziałem, co mogę dzisiaj z nią zrobić, dlatego tak siedziałem, nudziłem się i zacząłem myśleć. Z tych nudów nawet zacząłem liczyć, ile gumek jest w jej środku. Aż nagle zdałem sobie sprawę z tego, jaka ona jest ogromna i że to wszystko dzięki wam. Ostatnio zamówiłem dużo gumek. Niestety przyszły mi wszystkie w tym samym kolorze. Dzisiaj dołożymy to, co zostało nam z poprzedniego dokładania i jedną dodatkową paczkę. Więc ja biorę się do roboty, a ty, jeżeli widzisz pierwszy raz ten filmik, to będzie mi miło, jeżeli zostawisz obserwację, bo do kolejnej środy każda nowa obserwacja to jedna dodatkowa gumka. A jeżeli już mnie obserwujesz, to napisz, jaki kolor dokładamy jako następny i daj lajka dla zasięgów, bo tylko razem możemy zrobić największą piłkę w Polsce. Tak sobie dokładałem te gumki, dokładałem i zacząłem zastanawiać się, jak to będzie za kilka miesięcy, gdy będzie ona ważyła już z 50 kilo. Co ja w nią wtedy zrobię? Gdzie będę trzymać naszego Stefana? Na szczęście o tym pomyślimy za jakiś czas. Tak to wygląda na koniec. Do zobaczenia w przyszłą środę.